JoJo's Bizarre Adventure, niezaprzeczalnie najprawdziwsza żywa ikona i jedna z najpopularniejszych na skalę światową serii wschodnich animacji. Tytuł tak dogłębnie przesiąknięty wszelkiego rodzaju odniesieniami, wmieszanymi w nad wyraz odmienną i zgraną fabułę, rozrzuconą nie tylko między dzieje kilku pokoleń, ale także po różnych zakątkach naszego świata, że sam poziom oryginalności, którą możemy podziwiać już od ponad 34 lat, jest najprościej mówiąc niemożliwy do skopiowania. Rozmyślając o JoJo zarówno w kontekście animacji, jak i mangi, pierwszą rzeczą, która od razu się nasuwa, to wygląd bohaterów serii. Styl rysunku, jaki stosował pan Hirohiko Araki, był nie tylko niestandardowy, ale także wyraźnie odstający od kresek innych, popularnych w tamtym okresie komiksów. Między innymi to właśnie przez wzgląd na ten charakterystyczny czynnik premiera telewizyjna 13-odcinkowego cyklu ukazującego wydarzenia z trzeciej części obrazkowej powieści pana Arakiego ukazała się zaledwie 6 lat po publikacji pierwszego tomu historii. Pierwowzór animowanej serii opowieści został dobrze przyjęty przez najwierniejszych fanów twórczości mangaki, jednakże niedługo później, a dokładnie od wydania Diamond is Unbreakable, styl rysunku autora zaczął się coraz bardziej zmieniać. Muskularne ciała głównych bohaterów zaczęły przyjmować bardziej smukłą formę, a sama kreska stała się zdecydowanie łagodniejsza i dużo bardziej pociągła. Wydana niedługo po rozpoczęciu prac nad ostatnią częścią historii, zremakeowana animowana wersja, która tym razem od 2012 roku pokazuje nam pełny zarys losów rodziny Joestar, również przystosowała się do naniesionych stylowo zmian, co w finalnym rozrachunku okazało się doskonałym posunięciem, którego sukces najbardziej oddają wyniki popularności piątej części show, czyli Golden Wind. To dość zabawne, w jak banalny, a jednocześnie ciekawy sposób pochodnia fabularna dalszych losów krewnych Jonathana jest przekazywana kolejnym bohaterom, którzy cały czas rozszerzają historię o nowe możliwości i przede wszystkim aspekty poboczne. W Phantom Blood poznajemy główną problematykę uniwersum oraz dowiadujemy się podstawowych informacji o samym Hamonie. Battle Tendency znacznie rozbudowuje ten wątek, poszerzając go o nowe właściwości i zdecydowanie bardziej skomplikowane techniki. Stardust Crusaders to znowu kolejny etap, czyli pojawienie się standów i rozwiązanie fabularne wydarzeń zapoczątkowanych jeszcze w pierwszym sezonie. Losy Josuke w Diamond is Unbreakable, pomimo iż z pozoru mogłyby wyglądać na historię poboczną, również znacznie przysłużyły się całości, zmieniając tym razem wątek podróży i wspólnych wędrówek w swoisty kryminał przedstawiony w komediowym świetle i podsumowany zdecydowanie bardziej zaskakującym i żywym akcentem. Golden Wind to zupełnie inna półka, tak jak i część świata, gdyż w tym wydaniu poznajemy osławionego Giorno Giovanna, który wdraża nas w uliczną rzeczywistość stylowych gangsterów, jednocześnie praktycznie w całości zmieniając kurs nurtu podtrzymywanego i skrupulatnie doglądanego we wcześniejszych produkcjach. Stone Ocean to kolejny zwrot głównego wątku, który w przeciwieństwie do pierwszych trzech serii, podobnie jak w przypadku historii z czwartej i piątej części, skupia się w określonym miejscu, które ma pomóc w poznaniu motywów głównej bohaterki i ponownie pchnąć fabułę na dalsze tory. Ten format, który zresztą towarzyszy nam już od kilku lat, może nie do końca zgrywa się z pierwotnymi motywami całego uniwersum, ale w końcowej ocenie, zdaniem internautów, wypada zdecydowanie lepiej.
JoJo nie jest tytułem mającym nas wystraszyć, doprowadzić do łez czy wzbudzić jakieś większe refleksje. W moim odczuciu to świetnie zrobiona komedia, której rysunek, jak i niesamowita muzyka, zwłaszcza w formie openingów, jest czymś stworzonym wyłącznie dla prawdziwych koneserów sztuki anime, potrafiących docenić nie tylko zarys postaci i świata, ale także najmniejsze smaczki i detale, których przez cały czas się doszukują. Nawiązania do filmów, osób, innych twórczości komiksowych i animowanych stanowią zaledwie mały procent w zestawieniu z odniesieniami do muzyki, które ukryte są nie tylko w nazwach bohaterów serii, ale także czasem nawet w pojedynczych przedmiotach. Pozy, jakie niejednokrotnie przyjmują co po niektóre postacie, również nie są przypadkowe, a cały fenomen związany z nazewnictwem i hołdem w stronę podziwianych przez twórcę artystów jest bardzo prosty, albowiem ogranicza się on głównie do chęci zaciekawienia i zwykłej wdzięczności. Na zakończenie chciałbym przytoczyć fragment jednego z artykułów magazynu Collector, który dotyczy twórczości oraz opowiada o postaci autora JoJo. Prace Hirohiko Arakiego obejmują dziesięciolecia, ale jest jedna rzecz, która pozostała niezmieniona w doskonaleniu jego rzemiosła. Jego odniesienia do popkultury, sztuki i mody. Ten twórca mangi, ilustrator, projektant starał się wnieść coś innego do tego medium, dzięki czemu stworzył niezapomnianą i ekscentryczną markę. Jego odniesienia są tak wszechstronne i tak uderzające, że jego twórczość kończy się czymś, co przez wielu było czczone jako sztuka wysoka i uwielbiane jako fenomen popkultury. Z czystym sumieniem mogę śmiało podpiąć się pod te słowa, gdyż niezależnie od zdania największych krytyków i przeciwników tej serii, jej struktura i poziom odmienności zdołał na tyle zamieszać i pomóc przy rozpromowaniu świata anime, że cały cykl JoJo, jak i postać jego twórcy już dawno zapewnili sobie miejsce wśród najwybitniejszych przedstawicieli tego pięknego gatunku. To już wszystko, co miałem w tym temacie do powiedzenia. Jeśli odcinek się Wam spodobał, zostawcie łapkę i suba z dzwonkiem, a także napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o najnowszym sezonie JoJo i jak sami odbieracie tę specyficzną animację. Dziękuję, że wysłuchaliście mojego zdania do samego końca. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!